Siema, jestem mister ADAMO. Dzisiaj pokażę wam, jak ściągnąć tekstury do Minecraft. <clears throat> Minecraft. Wchodzimy w stronę podaną w opisie. No i tutaj mamy tekstur paki różne. Możemy któregoś sobie wybrać. No to może tego pobiorę, zobaczę obrazek. No taki sobie, ale dobra, pobiorę. I tutaj mamy download pack. Słuchajcie, coś mi się instaluje.
No to teraz chciałabym dowiedzieć się, co ty zrobiłeś, żeby trenować regularnie, żeby wejść w formę, a zostawić na boku chuligana.
No.
Byłeś na takiej gali, rozmawiał? Zobaczcie to.
No dobra. I tutaj mamy download pack.
Czy twojej mamie by się podobało, gdybyś tak zaczął walczyć?
Bierzemy go na pulpit tego. Przeglądarkę zamykamy, wpisujemy wyszukaj i jak mamy Windowsa X P, no to uruchom, wiadomo. AppData procent gaming kropka minecraft texture packs, texture packs i tutaj la tego texture packa co pobrać. No i mamy texture packa, teraz go pokażę.
Więc teraz chcę wrócić do tego,
No dobra, wejdę na serwer i pokażę.
Od czego zaczął?
A nie, bo ja, sorry, jeszcze go nawet nie ustawiłem. Lifecraft. O, jest, już jak widzicie. No, jest, jest. Zobaczę, jak tam przedmioty. O kurde. No, tekstur pack. No, naprawdę taki.
No to teraz już mamy jasność.
A to co to jest? Nawet nie wiem. No, fajny, fajny.
Chciałam, że mama. Dziękuję, że jesteś.
Kamienny miecz to jest. Jakie... No i mamy tekstur paka, no.
Walki przybywa regularnie.
Mój dom jest teraz trochę brzydki w tym tekstur packu, no był taki ładny.
Dziękuję, że byliście z nami.
Zamknę drzwi. No, widzicie? A mogę na I P podam do tego serwera w opisie. No i link oczywiście do tej strony. O, patrzcie, jak to tu jest to. Dobra, to narka!